Zebraliśmy się tu, by połączyć więzłami krwi wasze życia. A więc przemawiam do waszych ciał, byście połączyli się razem i czy tego powiedzmy, czy chcecie to... Czy chcecie połączyć się właśnie? Czy życie ludzkie jest tak ważne razem? Czy wasze życie jest połączone? Musicie sami się przekonać, lecz powinniście już się o tym sami przekonać. A więc
To dwa razy przekonasz się.
proszę o zachowanie cierpliwości i spokoju. Obaj małżonków i żon. A więc tak. Czy ty, bonusowy zarządco Bractwa Krwi, bierzesz sobie oto tą Monikę 96 za żonę?
Tak, biorę.
A czy ty, Moniko 96 w upojnych swych rozmiarach oraz zgrabnym <clears throat> oczyma ładnymi bierzesz sobie oto tego bonusowego zarządcę Bractwa Krwi za swego męża?
Tak, biorę.
A więc łączę was w jedną całość i od teraz możecie się nazywać tym, no, żoną i mężem. Możecie się, liznąć, pocałować.
<laughs>
Dobrze, więc za mną na imprezę!
Dobrze, chodź, żona moja.
Mam dwa zadania w życiu, kochać cię, nigdy nie zranić. Starać się cały czas, to co da się to naprawić. Nie wyprowadzać nigdy z równowagi, mieć zawsze dla ciebie czas, poświęcać dużo uwagi, kształtować miłość, uczucie i emocje. Zapraszam cię do bonus fremi, mam te moce. Nadam nam szczęście, dużo szczęścia i spokój, iść na koniec świata. I jeszcze dalej jestem gotów, pod warunkiem, że będziesz tam czekała. Ze mną się śmiała, przytulała i kochała. Nadejdzie dzień, gdy nie będzie już problemów, zrobię, że będzie lepiej, nawet nie pytaj się czemu.
Bo cię kocham, smutno mi jest, jak płaczesz. Co da się zrobić, to postaram się, zobaczę. Za niedługo nie zobaczę już płakania. Przede mną jeszcze kilka tych barier do złamania.
Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli zamknąć za kratami, z naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozwalimy miasto. Cały system już się pali, cały system już się wali. Świat wasz pęka na atomy, podpalimy wasze domy. Domy, domy, domy.